Wpadłem na pewien pomysł.
Czekaj, bo tu się ciężko chodzi w tej fifie.
Nie.
Że oni nic nie umią zrobić.
Co ty robisz?
No pocałowałem go.
SIRVEN, nie wiem, czy wiesz, ale nie wiem, czy jesteś też świadom tego.
Nie wiem, powiedz mi, powiedz. Powiedz! Powiedz!
<laughs> Nie wiem, czy jesteś tego świadom. Wyszła nowa edycja FIFA FC 25 i podobno dużo zmian wprowadzili do kariery menadżera.
No way!
Czy chciałbyś...
Poczekaj chwilę.
Aha.
Poczekaj.
No dobra. To jednak koniec odcinka, elo. Czy chciałbyś może zacząć nową serię?
Nie.
No dobra, to jednak seria napisy końcowe.
Nie.
Trzymajcie się, widzowie, cześć. Wpadłem na pewien pomysł, jak ów serię urozmaicić. What the...
Mów.
<laughs> Super, idealnie nagrywam ekran.
Mów.
Wpadłem na pomysł, jak urozmaicić serię z menadżera. <laughs> I wymyśliłem, żeby zrobić koło fortuny. Poziom +1, o tak.
Drugi poziom, opaska na oczy.
Ja myślałem coś typu, musimy sprzedać zawodnika, czy coś takiego. A ten ta, opaska na oczy, wpierdamy sobie banana do buzi, zapijamy Sprite'em. <laughs> Robotnicy z ławki.
Okej, to jest ciekawe.
I wtedy po prostu cały skład zmieniamy na ten gorszy, ten taki właśnie...
Bramkarz zamiast bramkarza, bramkarza na atak, a napastnika na bramkę.
<laughs> Bramkarz atak.
Jak wygramy, to się wszystko zeruje, w sensie wiesz, po meczu.
Co jeszcze możemy? Sprzedać zawodnika może, co? A jakbyśmy zrobili gra na klawiaturze?
Ale ja nie umiem, to już jest stary koniec, ja nigdy nie grałem na klawiaturze.
Ja też nie. Ja też nie, dlatego myślę, że to mogłoby być śmieszne, jakbyśmy grali. O, sprzedaż zawodnika, ale jak będzie sprzedaż zawodnika, to po prostu mamy od 1 do 11 ten, losowanie liczb. I po prostu tę liczbę, którą wylosuję, to z tego sprzedajemy.
Dobra, to jest dobre, to jest dobre.
<laughs> A, mecz na symulacji. Symulacja. I dobra, chuj, klawiatura na piątej i tyle.
Po każdym przegranym meczu Dawid i SIRVEN będą kręcić kołem kary. To, co wypadnie, będzie obowiązywać tylko w następnym meczu. No, chyba że wypadnie sprzedaż zawodnika. Jeśli chcecie zobaczyć, jak im pójdzie, zostawcie pod tym odcinkiem 10 tysięcy lajków. A jeśli chcecie utrudnić im rozgrywkę, to na 15 tysięcy lajków chłopaki kręcą dodatkowo kołem. A jeśli masz pomysł, co dodać do koła kary, zostaw komentarz.
Partnerem kariery menadżera jest fcoins.gg, strona, na której możecie kupić oraz sprzedać swoje coinsy w FIFA. A sam proces jest banalnie prosty. Wchodzicie na stronę, wybieracie daną platformę, która was interesuje, wpisujecie daną kwotę coinsów, bądź przesuwacie sobie suwaczkiem, wpisujecie mój kod promocyjny, który da wam 10% bonusu do zakupionych coinsów i to tyle. Później podajecie swoje dane, które są bezpiecznie przechowywane, a sama metoda transferu monet jest najbezpieczniejszą metodą na rynku i w dosłownie chwilę macie swoje coinsy na koncie.
A w razie jakichkolwiek problemów macie czat kontaktowy w prawym dolnym rogu ekranu bądź w zakładce kontakt razem z formularzem i mailem. A żeby tego było mało, strona oferuje również konkurs, gdzie za każde zakupione 50 tysięcy końców dostajecie jeden los w aktywnym giveawayu. I w sumie te losy się łączą, więc jak nawet zakupić sobie 100 tysięcy końców, to macie dwa losy, potem macie trzy losy za 150 i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli szukałeś bądź szukasz szybkiej metody na końsy, to już nie szukaj. FCoins.gg przychodzi ci z pomocą. Jak coś z kodem pokoj 10% bonusu.
Piłka nożna, czy generalnie sport jest taką dziedziną życia, świata i biznesu niepoliczalną. I to jest w niej najpiękniejsze, to kręci
Własny chyba, nie? Czy prawdziwy?
Prawdziwy, no nie będziemy robić własnego. Motor <laughs> Lublin.
i tych, którzy kupują kluby i bawią się w piłkę.
Poziom trudności zawodowiec. Stadion. Chcesz ty robić stadion?
Jo, pa jak to wygląda, stary!
Różowy stadion i żółte krzesełka.
O, pedalo, bez kitu.
<laughs>
Daj go, daj go! Tomasz ciągnie druta.
To jest fajny facet, sympatyczny gość.
Rzeźbienie.
O. Zrób mu takiego five heada.
<laughs>
Tak, tak!
O kur... To wygląda jak Kaczor Donald, jak dałeś. <laughs>
No, będzie słyszał wszystko. <laughs>
Jaką skórę bierzemy?
No, Ej!
Ej!
Jest legendą, będzie legendą, zostanie legendą.
Without further delay, we are pleased to introduce
Siemano, skurwysyny! Witam! Patrzcie, jaką koszulkę! Let's go!
Jaki uśmiechnięty siedzi!
O.
Pokaż komentarze było, ej! Fantastycznie! Możecie mi powiedzieć, co się dzieje? <laughs> Turniej młodzieżowy. Mamy pierwsze co? Upewnij swój skład młodzieżowy. Aha, to jest to właśnie tryb 5 na 5, turniej młodzieżowy.
A musimy to grać?
No nie musimy, ale
Co to jest?
Jakie miny! O, mamy turniej przedsezonowy. To są najwięcej?
No nie, no wiadomo.
O, <laughs>
<laughs> O, on jest piękny.
Pamiętasz, jak ten mecz przejebiłem, to raz koło fortuny już kolejny mecz wlatuje, nie? Z daleka!
Dobre to było, dobre to było.
Dzięki, dzięki.
Żeś podał, człowieku, co to było? Jest okazja, jest okazja! Jest okazja!
Dawaj! No nie!
Co ty robisz?
No chciałem ci podać, żebyś ty wykończył.
On się wyje...
<laughs>
Mogłeś już skończyć, kurwa, stary.
No mogłem, ale skończyłem w twojej matce. Zamknij mordę.
Ej, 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 ona to będzie oglądać.
Przepraszam, przepraszam.
Co się stało?
Co? Ale dla żartów tylko powiedziałem, dla żartów tak powiedziałem.
<laughs> To prawda, to prawda!
Nie.
Widzisz, widzisz, było ruszać moją mamę?
No ja przepraszam. Dość, że kif to jest, a nieważne. Leć!
Lecę!
Leć tym Polaczkiem!
Lec! Hej!
Dośrodkuj! Dośrodkuj! Szybko!
Strzelaj!
No, zajebałem mu w cyca. O, odejdź to!
Jest szansa! Szansa!
Dawaj! Dawaj!
Nie! <laughs>
Ty myślisz, że co z takiej odległości ustrzelisz? Jest!
Yo!
Jest! Nie wiem, co to było. Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij! Leć, leć, mraz, mraz!
Jest!
Nice, nice!
Tak jest!
O, dobrze!
Ale mu wjechałem!
I z zewnętrznej, jaki wziąłem rozbieg!
I dobitka! I dobitka!
O, jest, jest, jest!
Nice! Jest, jest!
No i koniec pierwszej połowy.
No kurczę, oni nic nie umią zrobić! O! Ale to było dobre.
Oj chuj.
Nie!
<laughs> Nie, jak my mamy grać na klasie światowej, jak my nawet nie potrafimy piłki sobie podać.
Była w piłkę!
No, żółta jak nic.
Piłkę no co?
Czerwona! <laughs> Pierwszy mecz i już mamy czerwoną.
A jak pusto, jak pusto!
Ja myślę, że mi podajesz, dlatego tak wybiegam, a on strzelił tak lekko.
Nie! <laughs> I teraz wrzuta! Nie, no, ale mamy akcję, mamy, jest szansa!
O!
Bang! Tak jest!
Tak jest, mraz, ale to zrobiłeś.
O kurde, ja już myślałem, że to w bramce jest.
Biegnij! Nice.
Mamy to!
Jezu, 5-0, jesteśmy tacy świetni.
Jest, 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 jest.
Uwaga! Oho, no rozumiem.
Nie chciałem greedy zrobić.
<laughs>
Ej, pokazałbym ci, co kupiłem. Kupiłem coś takiego, stary. Pa, jaki zajebisty aksolot.
Ja myślałem, że coś serio kupiłeś super, a to zwykłą maskotkę.
Zajebisty. A patrz to, poczekaj, tylko tego nie mam. Pa, jaką ma torebkę do tego.
Drugi mecz. Shrewsbury.
A!
Strzel! Nice!
Jest!
Ty, a ty to dobrze zrobiłeś, ty. Ale ty jednak jesteś s***ny chłopczyk.
Pyk, pyk.
Dobrze, Simon!
I teraz...
Simon! I teraz tutaj...
Co to za strzał?
To był strzał? Ja myślałem, że ty mu podałeś, a że przyciski pojebałeś.
Aha.
Co ty robisz?
No pocałowałem go. <laughs>
Oj, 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 ej, proszę pana, proszę pana, proszę pana, pan poczeka.
O kurwa.
Ja
O, oj, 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 oj! O ja!
Co się dzieje? Automatycznie będziemy jakieś zmiany w ogóle robić, czy mamy wyjebane? O kurwa. <laughs> Niechcący.
Nice.
Pa, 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 pa.
Pyk, pyk, siu. Oj, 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 oj.
Nie, no nie strzelisz, nie jest ułomny jakiś tu. O, <laughs> to nieważne. Prawie ci mi się udało, ty. I dobra, zmieniam obrońcę, bo obrońca jest jakiś wyjebany. Widziałeś to?
Nie, co?
Jakich ciuchy wyjebało na boki?
Nie.
Aha. Wow! Kryj to kruk! Dobrze, i ten kruk ledwo biegnie.
Dobra. A to dziwne.
A, goni mnie! <laughs>
No kur...
No i koniec połowy. Ej, Rudy nam klaską, widziałeś?
Nie lubimy takich. Jakbyś był rudy, to bym się z tobą nie kolegował.
Tak? Ty w ogóle się ze mną nie kolegujesz przecież.
A to prawda, to tylko sprawy biznesowe.
Gdzie podajesz, jak to jestem kryty?
Nie, nie, zrywam umowę z tobą.
Nie zrywaj. Jesteś moim misiem pysiem, proszę cię.
<laughs> Przestań, bo...
<laughs> Środkowuję. A!
O!
O! Hop. Hop. Nie tu! Chciałem do dołu podać!
Coś dojebał teraz. Nie, ja też dojebałem!
<laughs> Bierz to! Oj.
I co ty robisz?
Zablokował mi.
Co ty robisz?
<laughs> Co to za akcent? Co ty robisz? O! Welniak! Welniak! Zrób to!
Wiesz co? Wyłączaj tą fifę. Gramy w poprzednią, weźmy się wróćmy do poprzedniej fify.
<laughs> Na chłop, przejmij to!
No próbuję, ale coś nie wiem, oni nie chcą.
O!
O!
Zatrzymał się jebany! Ale to zrobiłeś.
Ja się zatrzymałem!
No mówię, że ty.
I Nie, no nie wykorzystałeś tego!
Aj.
Człowieku, ja 100% mózgu użyłem, żeby tą piłkę zatrzymać.
A użyj jest 10% czasem.
Ale kładzie ty. A ty z podstawówki wylazłeś dopiero?
<laughs> Ja wlazłem swojej matki, zamknij mordę.
Tata, Vanessa!
<laughs> Strzel to. Co, nie wykorzystałeś? <laughs> 100% mózgu.
No nie, to akurat użyłem 5.
2-0, brawo! Udało się. Jesteśmy teraz w finale chyba, był ćwierćfinał, teraz półfinał chyba, nie? Nie, to faza grupowa. I oni są wykończeni, widzisz ty to? No i czerwono muszę niechcący zdjąć, przykro mi.
I lecimy, proszę Państwa. Przed nami transmisja trzeciego
Strzel to!
Dobij!
Spalony.
Nice, to się pierdol.
<laughs> Z daleka! Ajajajajaj. Nie tu! Do dołu chciałem, jak tam biegłeś! Spalony!
Jak spalo... A, bez kitu.
Jesteś rozjebany. <laughs>
Nie, czemu on mi zlastak?
Ja Stolarski, weź.
Idź meble rób.
<laughs> Ej, ciekawe, czy teraz jak na przykład gramy nowym zespołem Motor Lublin, to czy wtedy pamiętasz, że była ta seria z Radomiakiem, zaprosili nas na mecz, znaczy mnie zaprosili na mecz Radomiaka kiedyś, to ciekawe, czy teraz na przykład Lublin tak będzie chciał nas zaprosić, nie?
Też chcę zaproszenie.
Pojedziemy na mecz do Lublina.
Pojedziemy, no.
<laughs> Jak my wyzywamy połowę tych zawodników teraz. Radomiak było takie, Radomiak, damy radę, a teraz ty co chwilę ich wyzywasz tylko.
No najwyżej dostanę, ale obejrzę mecz.
O, no rozumiem. Ej, w ogóle nie ma właśnie naszego tego menadżera, gdzie on jest?
No właśnie zauważyłem.
Jakby my gramy teraz zespołem bez menadżera, czy o co tu chodzi?
Nie wiem, ale mi jest przykro, że dziady...
O!
O, ja, wilkomowa!
Akurat powiedziałem i on się pojawia, ty, on nas słyszał chyba.
<laughs>
On nas podsłuchuje tymi uszami.
To. Ale szosa. Nice!
Jestem księżniczką. <laughs> Dało się.
To jest, ale to zrobił! A dobrze, dobrze, to ja kocham go!
O ja pierdolę! <laughs> Leć! Stolarski! Ja nie, serio, idź na te meble lepiej.
No nie, weź wy!
A przejmiesz to dzisiaj? Coś? O, no rozumiem.
No nie.
<laughs>
No nie wiem, on ma piłkę do nogi przyklejoną.
No i kur, stanąłeś, zablokowałeś mnie. <laughs>
Czy oni nie umieją podawać, jednak nie chcę tego zaproszenia. Wpijam to wasze zaproszenie.
Czy trafi do siatki?
Ja pierd...
Nie wierzę w ciebie przecież. Nie mogę. Chłop się kręci, jakby miał 5 gwiazdek sztuczek. Dawaj, Welniak, Welniak, Welniak! No.
Ja nie wiem, co jest nie tak?
Uuu!
Co?
Jest, tak, tak. Ojej,
Ty jesteś upośledzony. Ale podał. Jo, co jest?
Myślałem, że to wpadnie.
Ale gol! Wita! Tak jest, na ciebie patrzę! Ciebie porwę!
<laughs> Jestem w twojej okolicy, cię porwę, tak.
Dobra, ja jestem jakiś rozjebany, człowieku, weź mnie zabij.
No jesteś, no je. <laughs> Widzę, że boogie mode ci się odpalił troszeczkę.
A to nie, to jak zajęty jest rola depresiary, to ja będę w takim razie szczęśliwym chłopakiem! Tak jest! Podaj! Ja, człowieku, naucz się grać!
Nie wiem, musimy jakieś taktyki być typu, że wygrywamy 3-0, to potem defensywę gramy, bo patrz, jak oni są
A co ty jesteś jakaś?
Ale potem na kolejne mecze po prostu oni nie biegają. Patrz, ile masz kondycji ten Stolarski. On już nie ma biegu w ogóle.
No, on już piłki nie widzi chyba na oczy.
Piłki mu drewna wpadły do oka. No i dopiero teraz pierwszy mamy ten mecz ligowy. Pierwszy mecz w Ekstraklasie z Cracovią. Ej, zajebiste dodali te Instagramy, patrz to. <laughs>
Here we go!
O, jaki uśmiechnięty. Dobra, konferencja prasowa pierwsza nasza.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam, jest pan nowym menadżerem, tak?
Witam pana. Nie powiem ci.
Czy to prawda, że w ostatnim meczu jeden z zawodników podawał bardzo chujowo i będzie go pan teraz wypierdalał z zespołu, czy?
Tak, tak, nazywam się Pokój Wytrzeźwień. Nienawidzę tego chuja, ja go chyba bez kitu
<laughs> Czaisz? Wcześniejsze to samo było pytanie i teraz to samo. Jest pan świadomy tego, że właśnie mamy teraz roast państwa piłkarzy i czekamy na jakieś informacje, czy po prostu oni będą grać lepiej, czy grają tak strasznie?
Ty, dziennikarka! Taka jesteś młoda, to sama wejdź na boisko i zagraj lepiej.
<laughs> W ostatnim meczu Samper podawał 12 razy z celnością na poziomie 86%.
Ja... Ale to bardzo dobrze, 86 to jest dużo!
Ale czy mógłby zagrać jeszcze lepiej?
Dobra, zadaj lepsze pytanie, bo mam ochotę cię zroastować.
No to dawaj, no pochwal się swoim roastem, no.
Już to ty mi zadajesz pytania, a nie ja tobie.
Ja to nie muszę być, proszę pana, znam tylko pieniądze tak, ja mam.
No to wyjdź sobie na chuj, żeś tu przylazł.
<laughs> No bo jest pan nowym menadżerem, chciałem zapytać.
Ale
Ej, proszę nie pluć.
pluję kwasem.
O, widzę właśnie z tych chyba ust taki. <laughs>
Chodź się przelizać, pam.
A, i to tyle było.
Koniec na dziś, to dziennikarkę to zabij się najlepiej. Wezwę Hitmana.
<laughs> Ostatnio jestem w całkiem niezłej formie. Mam nadzieję, że nie posadzę mnie pan na ławie.
Rozważę twoją prośbę i ci siostrę.
<laughs> Dla beki według mnie powinniśmy zakręcić kołem, co uważasz?
Dobra, dawaj. Proszę, tylko nie klawiatura, tylko nie klawiatura.
Uwaga, gotów?
Daj, tak, dawaj.
<laughs>
Nie, no to.
A wiesz, co jest najgorsze? Ogarnąłem teraz i zrozumiałem, że jedna osoba tylko może grać na klawiaturze. Więc <laughs> musimy zrobić losowanie, kto gra na klawiaturze. <laughs> Jak Kreska, to ja będę, jak orzeł, to będziesz ty. Gotów?
No.
Ja pier... Jak podać, jak strzelić? Wytłumacz mi.
Konfiguracja, zamknij <laughs> lecisz. Jej, pierwszy mecz w sezonie! Jesteś na to gotów?
Jej!
Jesteś przygotowany?
Nie, nie!
Mam nadzieję, że tak. Panie Tomaszu, myślę, że damy radę. O kurwa, glik!
Jak się ciężko przełącza, no kurde, nie da się!
<laughs>
Nie da się!
Jak ten mecz przegramy, to znowu jest kolejne koło fortuny. O, glik, patrz, widziałeś?
Jebać glika, mam zdjęcie z glikiem.
<laughs> Jebać glika, o, zdjęcie z glikiem. No co jest?
No ty.
Widziałeś to? Żółta?
Czerwona, nie no żółta, ajajaj.
No i uwaga, kto strzela? Kto strzela? Ty czy ja? Ja. Przecież to nie wpadnie.
Padnie, pa.
<laughs> Dawaj. Polski. Ale kurwa, no przecież no.
Czekaj, bo tu się ciężko chodzi w tej fifie.
<laughs> O, okazja. Robisz wolej, <laughs> robisz wolej jak...
Ja pier...
Dawaj! <laughs> Strzelaj. <laughs>
<laughs> O, żeś mi podał. No człowieku!
Dobrze, no przełączyłeś dosłownie mu przed ryjem.
O, ten przycisk. <laughs> Nie ten przycisk.
Lecisz. Dawaj. Dawaj. Ja pier...
Ja pier... O, o.
Dawaj, dawaj! Strzel! Jest!
Jest! Jest na klawiaturze!
<laughs> O, what the fuck? Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Co ty robisz?
Przepraszam.
On tak, Alt 4.
<laughs> Haha, dobra. No kurde, ten przycisk!
<laughs> O! Karny!
O!
Karny!
Jest!
O, o.
Proszę nie ja, proszę nie ja!
O, czerwono dostał! O, dobra, ja strzelam.
O, nice, ty.
Opa!
Nice.
I koniec pierwszej połowy.
Czerwonopki.
Raz!
Ale makrysty!
<laughs> Young Chicks.
<laughs>
Strzelaj! Strzel! Ja pier...
Ja pier...
Czy w ogóle było blisko, czy mi się wydawało? No prawie o słupek się otarło, ty.
Wyjmij to. Ja.
Ja pier...
Co wy robicie, patałachy jebane?
O, to nasz.
O.
Co to był za strzał?
Potyczkuje się z tym wejściem. Może im dać prowadzenie.
No!
Co to jest za gówno?
Co się dzieje? Nie rozumiem.
O, jest szansa, zrobisz to, zrobisz to! Ładnie!
Kocham to, kocham to, kocham twoją matkę.
Brawo!
Tak, twoją, dokładnie tak. A tak z nią robimy na dzisiaj. <laughs>
Chodź,
Co jest on napierdala ich?
Chodź, solówkę, chodź!
<laughs> Leć. Dawaj! Strzel!
Jest!
Nice! Druga bramka na klawiaturze taka.
Strzyjcie PL to...
<laughs> Strzel! Nice!
Jo! Jezus Maria, lepiej gram na klawiaturze niż na padzie. Koniec?
5-2, pierwszy mecz.
Jej! Udało mi się przetrwać na klawiaturze!
Jej! Ale ty jesteś boski.
O, cześć, cześć!
Ale ma pan krzywy nos.
No mam i co? A ty krzywego
Ten Simon w ogóle u państwa nie gra. Nie rozumiem, dlaczego pan go w ogóle się trzymał u siebie w składzie. Czy może pan go wypierdolić na przykład? Bo to jest jakieś...
Nie mogę, nie mogę, bo to mój kochanek jest, ja go nie mogę wyrzucić.
No to jest jakieś... Nie, jakieś... Aha, ale...
I mi towar codziennie przynosi.
Dlatego taki krzywy nos.
<laughs> Może?
Może pan się jakby wypowiedzieć a propos Mraza, bo tego ile razy trafił celnie, bo jednak mimo wszystko to jest jakieś osiągnięcie, tak?
No celnie trafił 7 razy, co mi to powiedziałeś?
<laughs> Ale może pan się a propos tego wypowiedzieć, jakiś komentarz do tego dodać?
No to super, nie? Cieszę się.
Aha, czyli chcesz go pochwalić, tak?
Nie, nałóż pokory, to co ja musiał powiedzieć?
Nie wiem, no, <laughs> ty wybierz.
Chuj mu w dupę!
Ninja miał podobno wysoki dribbling w dzisiejszym zestawieniu, jakby w dzisiejszym meczu.
A no pokazałem mu jakieś tam sztuczki, kocham tego mu, jest super.
<laughs> O, co to było?
Musiałem pachy przewietrzyć.
O, pierwsze miejsce mamy!
Radomiak 12.
To dla mnie srogie rozczarowanie, że nie trafiłem do składu. Ja wiem, że to pan tu rządzi, ale czuję, że miałbym całkiem niezły mecz.
Ale ty, człowieku, grasz, jakbyś miał dwie lewe nogi.
<laughs> Jak ja mam w ogóle żebra jakieś, widzisz ten brzuch?
<laughs> Widzę właśnie, jak piwny brzuszek.
Ciągnie druta, udanie wchodzi w pracę w...
Ciągnie druta udanie.
<laughs> Kolejny mecz z Radomiakiem w ogóle, wiesz o tym?
No to następny odcinku.
W następnym odcinku. Widzowie, jak będziecie mieli propozycję, co dodać do koła fortuny, to dodajcie nam znać. Jeżeli uważacie, że koło fortuny dobre też jest fajne, też dajcie nam znać. Dajcie też znać, czy uważacie, że klasa światowa jest dobra, bo według mnie przeskok między klasą tym zawodowcem a klasą światową jest pojebany.
A teraz pytanie, jak ty w tym nowym mieszkaniu masz z internetem? Czy to nie będzie lagować?
Ja, światowód 1 giga, przesył 600 mega, to ty myślisz, że co?
Też mam 600.
No i stykamy się teraz. Wyjmuj, <laughs> wyjąłem, dawaj.
Dobra. Coś mi się odłączyło.
<laughs>